Sytuacja w szpitalu. Kobieta zaczyna rodzić. Przychodzi do niej doktor i mówi: mam dla państwa propozycję, mamy eksperymentalny lek. Są trzy zastrzyki. Gdy pani weźmie pierwszy zastrzyk, to ojciec dziecka będzie czuł pięćdziesiąt procent bólu. Po drugim zastrzyku siedemdziesiąt pięć procent bólu przejdzie na ojca, a po trzecim zastrzyku ojciec przejmie sto procent bólu.
Okej, zgadzamy się. To proszę podać mi te zastrzyki.
Poród się zaczął. Lekarz podał pierwszy zastrzyk kobiecie. Jej ból zelżał o pięćdziesiąt procent. Facet stoi z uśmiechem na twarzy i nie czuje bólu. Lekarz podał drugi zastrzyk. Kobiecie ulżyło o siedemdziesiąt pięć procent. Facet dalej stoi i nic mu nie jest. Kobieta dostała trzeci zastrzyk. Ból całkowicie ustąpił. Kobieta urodziła dziecko. Po dwóch dniach wyszli szczęśliwi do domu. Jadąc samochodem do domu, mąż mówi do żony: zobacz, Helenka, u nas na trawniku leży martwy listonosz. Leży żona z kochankiem w łóżku. Nagle wraca mąż z pracy. Żona wpycha kochanka do szafy, w której wisi tylko jedno futro. Mąż zmęczony położył się koło żony i szybko zasnął. Kochanek ubrał się w futro i próbuje się wymknąć, ale w tej chwili przebudził się mąż, dostrzegł faceta w futrze i pyta się go. Kim jesteś, gościu? Jestem molem. A futro? Zjem po drodze. Przychodzi kobieta do lekarza i pyta.
Panie doktorze, mam taki wstydliwy problem. Zrobiły mi się takie zielone kółka na wewnętrznej stronie ud.
Niech pani się rozbierze, sprawdzę, co się dzieje. Lekarz po chwili pyta, czy pani ma faceta cygana?
Tak.
To powie mu pani, że te kolczyki nie są ze złota. Chodzi gość od domu do domu z kosmetykami. Puka do drzwi wielkiego domu, otwiera mu piękna kobieta. Witam panią, mam na sprzedaż kosmetyki. Facet pokazuje kobiecie cały asortyment. Kobieta decyduje się na wazelinę. Do czego pani używa wazeliny? Do seksu z mężem. Już od piętnastu lat chodzę po domach i nikt tak bezpośrednio mi nie odpowiedział. A jak państwo tego używają? Normalnie. Smarujemy klamkę od sypialni, aby dzieciaki nie mogły wejść.